Sorrentino, Guadagnino, Lanthimos, Park, Del Toro, Bigelow, Jarmusch. Czy to lista ulubionych reżyserów statystycznego Filmwebowicza? Być może, ale to też nazwiska twórców, którzy pokażą swoje filmy podczas 82. edycji Międzynarodowego Festiwalu Filmowego w Wenecji, która właśnie rozpoczęła się na wyspie Lido. Na otwarcie zobaczyliśmy najnowszy film Paola Sorrentino La Grazia, opowieść o włoskim prezydencie, który u schyłku kadencji staje przed szeregiem egzystencjalnych dylematów. Ja się trochę wynudziłem i uważam, że Sorrentino nakręcił już szereg lepszych filmów, ale co sądzą inni krytycy?
Ale to jest przede wszystkim taki melancholijno-refleksyjny portret człowieka właśnie, który musi dokonać pewnego rozrachunku. Zrobiony w typowym dla Paola Sorrentina stylu, zderzanie kanonu sztuki klasycznej, wzniosłości z popkulturą, taką jak muzyka techno i hip-hop. Do mnie, muszę przyznać, to trafiło dużo bardziej niż Bogini Partenope, bo u Sorrentina cienka jest czasami granica między poezją a grafomanią. Tutaj jesteśmy bardziej po stronie poezji i pewnej właśnie melancholijnej refleksji i odpowiada mi to.
La Grazia, film otwarcia Paolo Sorrentino. Włochom chyba się podobało, były bardzo entuzjastyczne reakcje, ale mnie nie przekonał, nie kupił mnie ten bohater, konstrukcja tego świata, bohater, który jest bardzo skupiony na sobie, w kółko powtarza te same rzeczy, jakoś nie wciągnęło mnie to emocjonalnie i warto dodać, że najlepsza scena tego filmu jest już po napisach, więc cóż.
Więcej relacji z festiwalu w Wenecji oczywiście codziennie na Filmwebie.